Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej prezentacji. Dziś przedmiotem sprzedaży jest Renault Megane trójka. Kolejna w mojej kolekcji, kolejna, którą sprowadziłem, Meganka trójka. Silnik benzynowy 1.6, 110 koni, bo trzeba też zaznaczyć, że są wersje 101-konne i w tych wersjach 101-konnych mamy skrzynię pięciobiegową. Tutaj natomiast w tych wersjach 110-konnych jest skrzynia sześciobiegowa i tutaj właśnie mamy taką w tym aucie. Auto jest kombi, czyli tym razem postawiłem na rodzinny samochód. Kolor czarny, felga aluminiowa 17, trochę przyciemniane szyby z tyłu. Samochód przyjechał tutaj do Polski o własnych siłach, bez użycia lawety. Osobiście nim wracałem. Zakupione jak większość aut, które przywożę, bezpośrednio od niemieckich właścicieli, czyli od prywatnego Niemca, nie od żadnego tam Turka czy od niemieckiego handlarza. Bezpośrednio od Niemców i tutaj właścicielką była młoda Niemka, mistrzyni <laughs> tenisa stołowego, notabene tam w swojej okolicy, było to na Bawarii, okolice Ratyzbony. Bardzo fajna, sympatyczna, całkiem ładna dziewczyna. Mogę pokazać Wam jej zdjęcie, które jest w internecie. Natomiast w papierach jej ojciec widnieje. Przyjechał specjalnie na podpisanie umowy ze mną. Auto do ostatniej chwili, praktycznie do momentu sprzedaży, było użytkowane, było zameldowane, wymeldowane zostało 3 dni przed moim przyjazdem, ponieważ poprosiłem o to, żeby wymeldowała, bo umówiliśmy się na niedzielę akurat, więc urzędy zamknięte, także wymeldowała prawie przed moim przyjazdem. Samochód jest na pewno bezwypadkowy, natomiast miał delikatną kolizję w 18 roku tutaj z tyłu. Tutaj ktoś jej wjechał. No, otrzymała całkiem niezłe pieniądze, wiadomo jak niemieckie ubezpieczalnie wypłacają za takie drobne kolizje. Kolizja bardzo drobna. Jest odnotowana ta kolizja w internecie, także jak Wam po prostu podam WIN, to gdzieś tam na popularnych serwisach sobie znajdziecie. Natomiast bardzo delikatna, jedynie została uszkodzona tylna klapa i trochę ten zderzak. Była w zasadzie troszeczkę odkształcona, jak się stanęło w takiej odległości, to było ledwo co widać, więc no to naprawdę kolizja bardzo delikatna, kosmetyka. Ja to w Polsce oczywiście naprawiłem. Klapę musiałem pomalować również, no bo nie było innego wyjścia.
Pokazuję wszystko, co możliwe. Tutaj także ta naprawa tutaj była, zderzak trochę i tutaj klapa. Do tego musiałem pomalować ten błotnik z uwagi na to, że była taka dość długa rysa, ale bez żadnej wgniotki. No jakby przerysowania gwoździem, coś takiego. I tutaj drobna przecierka na tym przednim zderzaku. Auto, jak brałem w Niemczech, kiedy je oglądałem, absolutnie było w oryginalnym lakierze, absolutnie w moim przekonaniu bezwypadkowe, bez jakichś tam przygód i tak dalej. Czyli w tej chwili no jedynie te elementy, które Wam mówiłem, zostały polakierowane, naprawione. Szyby też wszystkie są w samochodzie oryginalne, łącznie z przednią. No ale pokażę Wam jedną rzecz, bo widzicie, no na co moje malowanie było, kiedy 2 dni po wyjściu od lakiernika już ktoś mi, postawiłem na parkingu, czy gdzieś ktoś mi już zdążył dwie rysy tu zrobić, przerysować czymś, nawet nie wiem. No i to tak właśnie jest w Polsce, wiecie, no kupicie auto bez żadnej ryski, postawicie na parkingu pod marketem, ktoś wózkiem przejedzie i już sprawa jest taka, jak widzicie, nikt się nie przyzna. No i takie jest życie, no to niestety tak w Polsce jest, zresztą myślę, że nie tylko w Polsce. Poza tymi mankamentami tak naprawdę powłoka lakiernicza jest w bardzo ładnym stanie, nie ma za bardzo większych rys ani wgniotek. Felgi pokażemy, felgi są bardzo ładne. Tu felga tylna, na przednim tylko delikatne gdzieś na racie, ale nawet mało widoczne. O, jakieś drobiazgi. O, tu chyba najbardziej widoczne. I to jest właściwie jedyny mankament na felgach. Czwarta praktycznie w idealnym stanie. O, tak mniej więcej to wygląda. Zajrzymy do środka, pootwieramy wszystkie drzwi w tym celu, bo szyby są przyciemniane, więc niewiele pewnie będzie widać. Uważam, że środek bardzo zadbany. Zresztą ja innych aut nie przywożę. O, tak wyglądają fotele tylne. Oczywiście zawsze robię pranie tapicerki, no bo no tak już w Polsce jest, no tego wymaga konkurencja. Wszyscy piorą, wszyscy są tu w Polsce tacy mistrzowie autodetalingu, że nawet potrafią dużo lepiej zrobić auto. Ja po prostu tylko piorę, oczywiście myję silnik i tak dalej.
A tak naprawdę auta już przyjeżdżają w takim stanie do Polski, a nie są ściochrane po prostu. Natomiast wyprać muszę, no. Tak tego wymaga w Polsce konkurencja, bo pojedziecie gdzie indziej i zobaczycie dużo ładniejsze, zresztą pewnie są dużo ładniejsze. <laughs> Mistrzowie autodetalingu nie śpią. Proszę bardzo. Panel radia, klimatyzacji, gałka zmiany biegów. Proszę bardzo. Kierownica. No sami sobie zobaczcie, w jakim to jest stanie. Przebieg tego samochodu 159 tysięcy. I teraz powiem Wam, że oprócz tego malowania tutaj sporo, auto jest po pełnym serwisie, sporo zostało tutaj zrobione. Więc mamy tak, tarcze i klocki z tyłu zupełnie nowe. Zarówno tarcze, jak i klocki wymienione. Z przodu zaraz Wam pokażę, z przodu mamy tarczę przetoczoną. Tarcza jest przetoczona, natomiast klocek również nowy założony. Z tyłu dwa amortyzatory zupełnie nowiutkie założone. No, któryś tam chyba miał delikatny, zaczynał się delikatny wyciek, więc musiałem wymienić. Olej, filtr zmieniony, pewnie coś jeszcze w zawieszeniu, ale powiem Wam <laughs> szczerze, że w tej chwili już nie pamiętam. Wejdźcie sobie na moją stronę na Facebooku, serdecznie Was zapraszam, Zbyszek Auto. Tam są zdjęcia tego samochodu, kiedy było na warsztacie i tam jest opisane, co było wszystko szczegółowo wymieniane. Tutaj pokazuję Wam komorę silnika, więc tutaj jeszcze pasek wielorowkowy strasznie hałasował. Musiałem go wymienić. Olej, filtr, tak jak powiedziałem, także pełny serwis jest ogarnięty, auto absolutnie przygotowane do jazdy, do użytkowania, nie musicie nic w tym samochodzie robić. Pasek rozrządu, ciężko tu widać, bo się starło, ale ja powiększyłem sobie, zrobiłem zdjęcie, powiększyłem tą nalepkę, więc jest tutaj 16 rok, się okazuje, 123 tysiące. Decyzję o wymianie rozrządu, czy teraz, czy później, zostawiam już nowemu właścicielowi. Poza tym wszystko jest tutaj, tak jak mówię, ogarnięte. Gaz jak najbardziej można założyć do tego samochodu. Silnik nadaje się do instalacji gazowej. To jest zwykły, prosty silnik, bez turbiny. Trochę jeszcze o wyposażeniu opowiem i odpalimy sobie silnik. Wyposażenie to jest wersja Dynamic w ogóle, system keyless.
O, akumulator już każe mi naładować. Trochę widzę, że tu za długo stoję. Piąty raz kręcę wam, powiem szczerze, tą prezentację. Odpalamy. No. Wszystko się naładuje zaraz bez problemu. Piąty raz, bo za każdym razem ktoś mi przeszkadza. Jakiś wyjątkowy pech. Radyjko sobie gra, wszystko ładnie. Klima działa jak najbardziej. Klimatronik dwustrefowy tu mamy. System hands-free, karta może być wyjęta, nie musi być wkładana, tak? O, widzicie, ładowanie akumulatora. Za długo stoi, za długo się tu bawiłem. Odpalałem 10 tysięcy razy i tak to wygląda. Na pewno akumulator jest dobry. Nie musicie się bać. Szóstka skrzynia, tak jak mówiłem, tempomat, system hands-free, czyli karta sobie może leżeć, odpalamy bez karty. Radio, wszystko sterowane w kierownicy tutaj, o. Tempomat, składane lusterka, wszystkie szyby elektryczne, czujniki parkowania mamy. O, z tyłu. Także ładna wersja, ładne wyposażenie. No i co, posłuchamy sobie teraz, jak chodzi silnik. Tak jak słyszycie, pokażemy jeszcze tutaj wszystko, co możemy. Lampy oryginalne, wszystko. Nic tu z przodu nie było absolutnie robione. O, tak to wygląda. Teraz jeszcze zgaszę ten silnik, bo paliwa też już za bardzo nie ma. Więc o, chcę Wam jeszcze pokazać dokumentację. Proszę bardzo, już sobie tu naszykowałem. Książka serwisowa. Zobaczymy, co tu będzie widać. Kilka wpisów jest w książce. Tu stary brief nam nie będzie potrzebny. Jakieś rachunki z warsztatów. No i wszystkie, prawie wszystkie są niemieckie TIFy, czyli przeglądy. Dziewczyna jeździła, była drugą właścicielką, była od 11 roku i co 2 lata jest tu praktycznie przegląd odnotowany. Chyba z 16 roku się tylko zapodział. Także TIFy wszystkie są, tu jeszcze jest nalepka. Z 18 roku też jest TIF. Także jeszcze aktualny był w Niemczech, praktycznie nowy. Przeszedł bez problemu przegląd. Tu mamy już nalepkę wymiany oleju u mnie w Łodzi w warsztacie, a tu jeszcze z Niemiec. O, proszę bardzo, z 18 roku. No tak mniej więcej to wygląda. Auto udokumentowane bardzo ładnie. 159 tysięcy oryginalnego przebiegu. Serdecznie Was zapraszam w takim razie na oględziny na żywo. Do przyjazdu tutaj do mnie, do Łodzi. Do Łodzi jest wszędzie blisko, z każdego miejsca w Polsce, więc serdecznie Was zapraszam. No i tyle. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was. Na razie. Cześć.